Dzień dobry. Tym razem zajmiemy się twierdzeniem Levy'ego. Twierdzenie Levy'ego związane z procesem Wienera, mniej więcej taka charakterystyka umiejętności rozpoznawania, jak na dobrą sprawę wygląda proces Wienera za pomocą martyngałów. O co dokładnie w twierdzeniu Levy'ego chodzi? Levy, bardzo mocny matematyk, mnóstwo twierdzeń. Natomiast to, które nas dzisiaj interesuje, dotyczy następującej własności. Czyli mamy M, który jest martyngałem. Ciągły martyngał, to jest bardzo istotna sprawa. Ciągły martyngał. Startującym w zerze, czyli M od 0 równa się 0 z prawdopodobieństwem 1 i dodatkowo m kwadrat t minus t jest również martyngałem, czyli coś wiemy na temat kwadratu tego martyngału, to wówczas, jeżeli są spełnione te własności, to stąd mamy informację, że MT jest procesem Wienera. Czyli pewna na dobrą sprawę charakterystyka, która pozwala nam, mając do dyspozycji na dobrą sprawę kwadrat procesu, rozpoznać, czy to jest proces Wienera, czy to proces Wienera nie jest. Oczywiście twierdzenie działa też w drugą stronę. Proces Wienera spełnia te warunki, czyli sam sobie jest martyngałem, startuje w zerze i oczywiście w kwadrat minus t też jest martyngałem. No ale to jest, mam nadzieję, jasne. Tutaj bardzo często zapomina się o właśnie założeniu tej ciągłości. No i tutaj trzeba skomentować, że chociażby proces Poissona, jeżeli podniosę go do kwadratu i odejmę od niego t, i powiedzmy jest to proces Poissona z parametrem intensywności, z intensywnością lambda równym 1, to n kwadrat minus t jest to martyngał, bo jest to ten skompensowany proces Poissona, natomiast oczywiście sam w sobie nie jest procesem Wienera. To znaczy chcę tutaj podkreślić, że założenie ciągłości wbrew pozorom ma bardzo duże znaczenie i da się znaleźć procesy, które są nieciągłe, a które spełniają te warunki i coś takiego zachodzi. Czyli jeszcze raz, twierdzenie Levy'ego, ciągły martyngał startujący w zerze. Jeżeli mamy, że m kwadrat minus t też jest martyngałem, wówczas mamy informację, że to jest proces Wienera. Na zakończenie tylko skomentuję samo założenie o tym, że to jest martyngał, zarówno mt, jak i m kwadrat minus t, że jest martyngałem, jest troszeczkę nadwyrost, wystarczy nam lokalny martyngał, natomiast no, na potrzeby tutaj ograniczę się do martyngału, natomiast pamiętajmy, że w ogólności tutaj wystarczy lokalny martyngał i to już nam będzie dawać informację, że jest to proces Wienera. Dobrze, spróbujmy zatem posłużyć się twierdzeniem Levy'ego do weryfikacji, czy taki proces, umownie nazwijmy go sobie już MT, będzie to całka od 0 do t signum W od S dW od S. Signum oczywiście to jest znak, czyli signum od x to się równa 1, jeżeli x jest większe od 0, minus 1 dla x mniejszych od 0 i 0, gdy x równa się 0. Czyli mamy na dobrą sprawę taki proces stochastyczny, który przyjmuje wartości 1, jeżeli proces Wienera przekroczy 0 i minus 1, jak jest poniżej 0. I naszym zadaniem jest sprawdzić, czy ten proces MT sam w sobie jest procesem Wienera. No to tak, przyjrzyjmy się, czy jest ciągły. No ciągły jest, jako że mamy postać całki stochastycznej, więc tym się nie przejmujemy. Czy jest martyngałem? Oczywiście całka stochastyczna z m kwadrat jest martyngałem, signum oczywiście do m kwadrat, do przestrzeni procesów m kwadrat należy. Czy jest ciągły? Ciągły jako całka, więc tutaj nie ma problemu. Więc oczywiście cały ciężar tego zadania przenosi się na zbadanie warunku, czy m kwadrat minus t jest martyngałem. Wobec tego spróbujmy policzyć wartość oczekiwaną m t kwadrat minus t względem jakiegoś sigma ciała, nazwijmy go fs, gdzie dla ustalenia uwagi t niech będzie większe od s, no bo to jest ten nasz interesujący przypadek. No i chcielibyśmy uzyskać co? No jeżeli to ma być martyngał, to oczywiście musimy uzyskać ms kwadrat minus s.
Tutaj, będąc szczerym, oczywiście pomijam pewne założenia techniczne, to znaczy nie badam już tej całkowalności, tylko sam ten warunek na martyngał weryfikuję. Mam nadzieję, że każdy indywidualnie jest w stanie zweryfikować, czy ta wartość oczekiwana istnieje i pozostałe warunki na martyngał. Myślę, że ten najciekawszy tylko rozważymy sobie w tym filmiku. Dobrze, do czego zmierzamy? Podstawiamy zatem postać naszego MT, czyli to jest całka od 0 do T, signum proces Wienera ds do kwadratu minus t, tu oczywiście wartość oczekiwana, względem sigma ciała fs. Troszeczkę niefortunnie przyjąłem oznaczenia, bo fs jest też wskaźnikiem, po którym całkujemy, więc tu na potrzeby zmienimy sobie na k, aby utrzymać jedność notacji. I co dalej mamy? Dalej ja mogę rozbić sobie tą całkę od 0 do t na od 0 do s i od s do t. Po co coś takiego stosuję? Ano stosuję po to, aby rozbić tą zmienną losową, jaką jest całka stochastyczna, na przypadki, gdzie mamy mierzalność i niezależność. Czyli plus całka od S do T signum W od K dWK w kwadracie minus T pod warunkiem FS-a. No i tutaj może skomentuję jeszcze, bo ktoś przyglądałby się i powiedział, no mamy przecież warunkową izometrię Ito i możemy z niej bezpośrednio w tym miejscu, już pokażę dokładnie, o który fragment mi chodzi, już bezpośrednio w tym miejscu warunkowa izometria Ito i lecimy dalej. Ano, no nie lecimy. Tutaj trzeba wyraźnie sobie zaznaczyć, że nie wolno nam stosować warunkowej izometrii Ito na przedziale, który jest ściśle powiązany z filtracją. To znaczy, my możemy stosować warunkową izometrię Ito, ale musimy mieć niezależność w pewien sposób tego obszaru, po którym jest ta całka, z warunkiem, po którym chodzi filtracja. Dlatego teraz robimy sobie to nasze rozbicie. Rozbijemy tą całkę na te dwa przypadki, będziemy mieć ten przypadek, gdzie jest niezależność. Wtedy możemy stosować warunkową izometrię Ito i przypadek, gdzie mamy mierzalność, i wtedy ten czynnik mierzalny oczywiście wychodzi przed wartość oczekiwaną. Zatem co tutaj uzyskujemy? Oj, zmienimy sobie kolor.
I wracamy. Uzyskujemy wartość oczekiwana całka od 0 do S signum WK dWK w kwadracie pod warunkiem FSA plus 2 wartość oczekiwana całka od 0 do S signum WK dWK całka od S do T signum WK dWK pod warunkiem FSA plus dostajemy całka od S do T signum W od K dWK, tu oczywiście wartość oczekiwana musi być, całka w kwadracie, no powiedzmy minus T pod warunkiem FS-a. Zatem teraz no najciekawsza rzecz, czyli będziemy poszczególne te elementy oddzielać. I tak, pierwszy element, czyli ta część tutaj, to jest element mierzalny względem sigma ciała FS, zatem on wychodzi przed wartość oczekiwaną. Oczywiście formalnie powinniśmy coś powiedzieć na temat jego ograniczoności, ale no mam nadzieję, że tutaj każdy widzi mniej więcej, o co chodzi, więc możemy przejść dalej, czyli ta wartość oczekiwana to jest po prostu całka od 0 do S signum WK dWK w kwadracie plus. Co dalej? W drugiej całce znowu ten czynnik mierzalny możemy wyłączyć przed warunkową wartość oczekiwaną i mamy dwie całka od 0 do S signum WK dWK, warunkowa wartość oczekiwana i co nam zostało? Została nam całka od S do T signum WK dWK pod warunkiem FS-a dodać. I tutaj na dobrą sprawę to T Ono spokojnie może sobie wyjść przed tą warunkową wartość oczekiwaną, czyli do tyłu, i pozwolę sobie już go nie przepisywać. A co nam tutaj zostało? Została nam wartość oczekiwana, całka od S do T signum WK dWK do kwadratu pod warunkiem FS-a. I tutaj mogę warunkową izometrię Ito zastosować, bo ta całka jest od S do T, czyli na przedziale, do którego sigma ciało generowane przez sigma ciało FS nie ma dostępu. Czyli tutaj z warunkowej izometrii Ito dostaję, że jest to wartość oczekiwana całka od S do T signum kwadrat WK. No, tutaj już mogę dać DK, czyli przechodzę na ten obszar. No, zostawmy pod warunkiem FS-a i minus to T, które już wcześniej wyłączyliśmy. Ile to się dalej równa, co tutaj możemy zrobić? To tak, pierwszy człon możemy sobie przepisać, czyli ta całka, to już może od razu zaznaczmy, że to jest nic innego jak MS przyjętej przez nas notacji, czyli mamy MS plus, co dalej mamy? Dalej tutaj na dobrą sprawę mamy sytuację taką, że ta całka od S do T względem sigma ciała FS jest niezależna, czyli warunkowanie znika, zostaje zwykła wartość oczekiwana. Wartość oczekiwana całki stochastycznie nam znika, zatem ten cały element jest równy 0. Więc co nam zostaje? Zostaje nam, przepiszę ten element, od S do T signum kwadrat WK dk pod warunkiem FS-a. I teraz tak, ponownie, tutaj może wyraźnie podkreślę, to jest od S. Ponownie mamy sytuację, że obszar, po którym idzie nasza całka od S do T, on jest niezależny z sigma ciałem FS, więc to warunkowanie możemy sobie w pewien sposób odpuścić i dostajemy postać MS plus wartość oczekiwana całka ST signum kwadrat WK DK minus T. I teraz tak. Signum kwadrat, no to na dobrą sprawę przyjmuje wartości tylko 0 albo 1. 0 przyjmuje wtedy, kiedy proces Wienera się zeruje. Prawdopodobieństwo tego, że proces Wienera się zeruje, to znaczy inaczej może, bo prawdopodobieństwo, że on się zeruje, no to on się na pewno wyzeruje w którymś miejscu, chociażby startuje z 0. Natomiast zbiór punktów, na których proces Wienera jest równy 0, jest miary 0. Więc ta wartość oczekiwana powoduje, że na dobrą sprawę nie musimy się przejmować zbiorem miary 0. Zatem mamy na dobrą sprawę całkę od S do T z jedynki. Czyli mamy MS plus całka od S do T z jedynki dk minus T. Co po uproszczeniu daje nam MS plus T minus S minus T, czyli daje nam MS minus S, bo T nam się skróciło. I czego zapomnieliśmy? No zapomnieliśmy kwadratu oczywiście, czyli tego kwadratu, który był tutaj. I mamy, że ta warunkowa wartość oczekiwana to jest ms kwadrat minus s. Czyli co to dla nas oznacza? Oznacza to tyle, że mt kwadrat minus t jest martyngałem. Skoro jest martyngałem, no to zgodnie z twierdzeniem Levy'ego możemy zapostulować, że proces stochastyczny zadany w taki oto sposób jest niczym innym jak procesem Wienera. Dobrze, dziękuję za uwagę.